Cześć, ja nazywam się Maxplaier i witam was w grze Five Nights at Freddy's, a VR Fan Remake. Jest to VR-owa wersja Five Nights at Freddy's, jak widać zresztą, jestem w gabinecie i zaraz będziemy sobie tutaj patrzeć, o co tutaj chodzi, tylko ja się tutaj ładnie podwyższę, o, żebym tak ładnie sobie siedział. Może troszeczkę w dół. Okej. No i dobra. Mamy Five Nights at Freddy's VR. Jest to wersja na Vive'a, tak jak jest w tytule, ale oczywiście dzięki okularkom WMR, czyli Windows Mixed Reality od Samsunga, jestem w stanie grać w gry na Vive'ie, na Vive'a, właśnie na tych goglach, więc zagramy sobie dzisiaj w Five Nights at Freddy's w wersji VR. Jak widzimy, mamy tutaj cupcake'a naszego ulubionego, mamy jakieś papierki, które możemy tam wyrzucić, mamy phone, tylko nikt na razie tutaj nie gada przez niego. Oczywiście mamy tutaj do dyspozycji też standardowe przyciski Five Nights at Freddy's, czyli światełko, które na razie nie działa, i zamykanie bramy, które też na razie nie działa. Więc, moi drodzy, myślę, że możemy sobie zacząć. Będzie to naprawdę ciekawe, ciekawe przeżycie. Mam nadzieję, że w miarę straszne. Także touch, touch if you wanna play i what the hell. O mój Boże! Cześć, Bunny. Uhuhu! Co mam zrobić? Monday. Poniedziałek. O, cudownie. Okej. Światełko działa. Świetnie. Tutaj. Oh my god. Halo?
Hello? Hello, hello?
Cześć.
I wanted to record a message for you to help you get settled in on your first night.
What?
I actually worked in that office before you. I'm finishing up my last week now, as a matter of fact, so I know it can be a bit overwhelming, but I'm here to tell you there's nothing to worry about.
Oh no.
You're fine.
Holy shit.
So let's just focus on getting you through your first week, okay?
<laughs>
Let's see. First, there's an introductory greeting from the company that I'm supposed to read. It's kind of a legal thing, you know.
No!
Welcome to Freddy Fazbear's Pizza, a magical place for kids and grown-ups alike.
Cześć, Bunny. Aha, fajnie.
Fantasy and fun come to life.
Aha.
Fazbear Entertainment is not responsible For damage to property or person.
Okej.
Upon discovering that damage or death has occurred, a mini report will be filed.
Czyli mamy kontrolkę kamer.
The bed security property services have thoroughly cleaned and bleached, and the carpets have been replaced.
Nie widać ogólnie moich rąk, chociaż tak śmiesznie one wyglądają trochę tutaj.
Blah, blah, blah.
Okej.
Now, that might sound bad, I know, but there's really nothing to worry about.
4B. 4B to jest tu.
The animatronic characters here do get a bit quirky at night, but do I blame them?
To jest 4B. Okej. Okej. I 4A to mamy tutaj.
No. If I were forced to sing those same stupid songs for 20 years and I never got a bath, I'd probably be a bit irritable at night too.
Nie. 2B. Czyli to. O, no!
So remember, these characters hold a special place in the hearts of children. We need to show them a little respect, right?
Okej. Okej. Oh my god!
So just be aware, the characters do tend to wander a bit.
On już jest tutaj.
They're left in some kind of free roaming mode at night.
2B. 4. Okej.
Something about their servos locking up and they off.
Oh no.
They used to be allowed to walk around during the day too, but then there was the night of 87.
Okej, mamy jednego animatronika tutaj. Tu nic nie ma. Tu nic nie ma, dobrze.
Yeah. It's amazing the human body can live without the frontal lobe, you know?
Dobra, zamknij się już, Phone Guy. Aha.
Now, concerning your safety, one of the biggest risks for you, the night watchman, is the fact that these characters, if they happen to see you after hours, probably won't recognize you as a person.
O, lisek się na razie nie będzie ruszał chyba. O mój Boże. Ja się przesunę troszeczkę. Gdzie on jest?
They'll most likely see you as a metal endoskeleton without its costume on.
Nie ma go tu. A!
Now, since that's against the rules here at Freddy Fazbear's, probably try to forcefully stuff you inside a Freddy Fazbear suit.
Okej, Freddy, czyli tylko Bonnie łazi na razie. Gdzie jest Bonnie? Gdzie jest Bonnie? Gdzie jest Bonnie? Jest tutaj. Gdzie jest trójka? Tu, okej.
Now, that wouldn't be so bad if the suits themselves weren't filled with cross-beams, wire, and animatronic devices around the facial area.
Czyli jest tam. Oh my god. Mogę się normalnie tam wychylić. O, ale zarąbiście.
So you can imagine how having your head forcibly pressed inside one of those could cause a bit of discomfort and death.
Dobra, zamknij się. No, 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 no.
The only parts of you that would likely be light of day again would be your eyeballs and teeth stuffed in front of the mask.
Gdzie on jest?
<laughs> Yeah, they don't tell you these things when you sign up.
Gdzie jest Bonnie? Bonnie, gdzie jesteś?
But hey, first station the breeze. I'll chat with you tomorrow. Check those cameras.
Nie, tutaj go nie ma.
Remember to close the doors only if absolutely necessary.
Okej. Haha!
Gotta conserve power. All right.
Dobra, dobra. No i dobra. Phone Guy nas zostawił. Mamy tutaj Chikę i Freddy'ego, ale nie, zgubiłem Bonniego gdzieś. Dobra, Bonnie jest... Jezu, jest tutaj! Bonnie jest za drzwiami! Oh no! Bonnie jest za drzwiami, na pewno. Zepsuł mi kamerę! Dobra, nie ma go już.
Serio, nie wiem, gdzie on jest. Dobra, mogę otworzyć. Okej. Nice. Czyli go tutaj już nie ma. Słyszę gnojka gdzieś. Oh my god, gdzie jest Chica? Nie, tutaj nie ma Chiki. Gdzie? Dobra, Bonnie jest w restauracji. Na głównym holu. A Chica? Nie, Chiki tutaj nie ma. Nie wiem, gdzie ona się chowa. To jestem ja! <laughs> Widzę siebie! Oh my god. Oh my god. Chica, zamykamy drzwi. Okej, tutaj nikogo nie ma. What the fuck? Okej. Chica tam jest. Nie ma. Dobra, Bonnie na razie zniknął. Chica jest za drzwiami. Na stówę, na stówę. Chica jest za drzwiami. O. Okej, tutaj niczego nie widzę. Dobra, czyli tutaj mamy na razie czysto po tej stronie. Freddy na razie się nie bawi z nami. Lisek też nie. Gdzie jest Bonnie? Dobra, Chica sobie chyba odpuściła, coś mi się wydaje. Nie, Chica dalej siedzi. Okej, 54. Bonnie, gdzie ty jesteś? Dobra, Chikę mamy tutaj, za drzwiami, super. Ale gdzieś mi zniknął Bonnie. Nie mogę go odnaleźć. Nie ma go tutaj, dobra. Co się dzieje? It's me. What? Bonnie jest za drzwiami, dobra. What the fuck? Chica? Jak tam Chica w ogóle? Chica dalej tutaj, okej. Dobra, Bonnie sobie poszedł. Tak. O, Golden Freddy, super, fajnie. To zamykaj Golden Freddy won! Nie patrzy na mnie! Godzina 4, dobra. Chica, ty mogłabyś sobie już odpuścić, co nie? What? To ona dalej tam jest! Freddy, Golden Freddy, won! Oh my god, Golden Freddy mnie zaraz zje! Shit, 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 shit!
What the fuck? Nie! Nie, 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 nie! Golden Freddy, Golden Freddy, won, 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 won! A! A! Nie, zostaw mnie, zostaw, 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 zostaw! A! Czy Golden Freddy mnie zjadł? Tak. <laughs> Czy ktoś mi powie, jaka była na to szansa? Cześć, Bonnie. Przestań się na mnie gapić! <laughs> Jakie to jest straszne. Dobra, Monday jeszcze raz. Coś nam nie wyszło. Pieprzony Golden, no. To był pieprzony Golden Freddy. Okej, znowu tu jesteśmy. Wszystko ładnie działa. Ciebie nie chcę, won. Wszystkie papiery. Ciach, ciach. Dobra. Pan Phone Guy będzie dalej gadał? Okej. Mamy wszystkie tutaj na show stage'u. Bardzo dobrze. Tu wszystko ładnie działa, pięknie. Dobra, czyli na razie się nasłuchujemy, nie marnujemy energii, bo to też marnuje nam energię. Ten włącznik, bo to są włączanie tych kamer, więc trzeba to po prostu, wiecie, ogarniać w miarę dobrze. Dobra, cyk. No i? Coś nam znikło ze sceny? Nie, dobra, animatroniki wszystkie są na scenie, elegancko. Chodź, cupcake'u, chodź tu do mnie. Tutaj sobie, o, tutaj sobie postoisz. I będzie zarąbiście. Albo wiesz co? Tutaj cię postawię, może jednak. Może jednak, okej. Coś nam się tutaj przeniosło. Dobra, Bonnie gdzieś grasuje. Gdzie grasuje Bonnie? Bonnie! Czy jak ty tam się nazywasz? Nie mam pojęcia, gdzie Bonnie się... O, jest, okej, Bonnie jest na holu, spoko. No. A tutaj mogę też się przesunąć trochę? Oh my god, jakie to jest creepy! Okej, patrzymy dalej. Dobra, Bonnie gdzieś się przemieścił. Tylko gdzie? Okej, nie ma go tu. Na trójce. Jest w schowku, dobra. Jest w składziku. Dobra, mamy na razie spokój.
<laughs> Powiem wam szczerze, że jest super gierka, naprawdę. Jak ktoś lubi FNAFa, to naprawdę i macie VR-a, to polecam, serdecznie polecam. Ja ogólnie nie znam mechaniki FNAFa, więc pewnie będę lamił, no jak widzicie, pierwsza noc, a Maksio już tutaj nie daje rady. Dobra, Bonnie jest za drzwiami tam? Nie widać go, ale jest tam. Uderzyłem w ścianę, bo tu mam ścianę. Dobra, czyli Bonnie nam tutaj grasuje. Ale nie ma go jeszcze tu za drzwiami, więc to jest akurat dobre. Dobra, więc nasłuchujemy. Tu nic, tu nic, elegancko. Jak coś się będzie ruszać, to będziemy słyszeć. Będziemy to na pewno słyszeć. Sprawdźmy sobie szybko scenę. Dobra, scena jest luz. Tu. Okej. Bonnie gdzieś zniknął. Trójeczka. Schowek. Nie ma go w schowku. Okej, Bonnie jest w storage'u, tak? To jest storage? Backstage, przepraszam bardzo. Jest na backstage'u, dobra. Chica i Freddy na razie się nie ruszają. Dobra. Oh my god! A nie, to jest schowek. Dobra, nie, on jest w schowku. <laughs> A my mamy tutaj dwa, okej, to jest ta strona, to jest ta strona. Trzeba to zapamiętać. Okej, Chica nam się ruszyła. Chica nam się tutaj ruszyła. Bonnie też. Nie wiem w sumie gdzie. Okej, Bonnie jest tutaj. Chica? Nie, Chiki nie ma tutaj. Okej, ale gdzie jest Chica? To jest pytanie. Bonnie jest z tamtej strony, na korytarzu. No to mamy mały problem, bo nie mogę zlokalizować Chiki. Tu nic nie ma. 2B? Nie ma. U! Coś nam się tutaj ruszyło. Bonnie? Nie wiem, gdzie polazłeś. Chica jest za drzwiami. Dobra, ale musi się pojawić w oknie. Tutaj możesz być, okej. Jak będziesz przy oknie, Chica, to daj mi znać, dobra? Bo widzę, że tam jesteś, ale nie wiem, gdzie jest Bonnie. Okej, Chica jest za drzwiami. Dziękujemy bardzo. To zamkniemy.
Okej. Zobaczmy, czy Bonnie jest w storage'u. Nie, Bonnie może być tutaj, na backstage'u. Nie ma go nawet na backstage'u. No to teraz nie wiem. Dobra, Bonnie, widzę cię. Chica, jesteś za drzwiami dalej? Nie macie, dobra. Door! No door! O, fuck off! No to już po mnie. <laughs> Zacięły mi się pieprzone drzwi! God damn it, nie mogę przejść pierwszej nocy! Seriously, nie mogę przejść pierwszej nocy. Honk! No hej. Hoink, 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 hoink. Ręka mi wariuje. Dobra, wiecie co? Ty mi się nie podobasz. Spróbujemy jeszcze raz. Ostatnia próba na Monday. Może ewentualnie w kolejnym odcinku spróbujemy. Jak się teraz nie uda. Bo to akurat było nieszczęście, że no wysiadły mi drzwi, tak? Dobra, cyk, won, won, won. Was tutaj nie chcę, bo wy mi przeszkadzacie. Wszystkie śmieci przeszkadzają mi. Dawaj, Phone Guy. Nie chcę ciebie słuchać, dziękuję bardzo. Okej. Także mamy nasze animatroniki, elegancko. Rozkładamy się na fotelu. Zrobię sobie, gdzie jest moja rączka tutaj? Jest tutaj moja rączka. O! Może troszkę za mocno. Dobra, rozkładamy się na fotelu i sobie obserwujemy. Zawsze chciałem zobaczyć, jak to jest być nocnym stróżem. No i mam tutaj teraz okazję. Ale czemu akurat w tej durnej pizzerii? Nie wiem. Nie mam pojęcia. Zobaczmy na siebie. A, nie mogę, bo nie działają. Dobra. Muszę włączyć, żeby móc siebie zobaczyć. Hej! Woo! Nie wiem, jak wyglądam w sumie, ale jestem. Dobra. Animatroniczki na razie spokojnie sobie siedzą na scenie. Szkoda, że nie mogę ciebie A, mogę ciebie wyłączyć. Uuu! To bez wiatraczka, proszę. Tu jest okej. Nic, nic. Okej. Spójrzmy. Siedzicie dalej, dobra. Okej. Podejrzewam, że o godzinie pierwszej coś się zacznie tutaj dziać. Cupcake'u, chodź tutaj do mnie. O, tutaj patrz się na mnie. A będzie dobrze. Tutaj nic nie ma. O Jezu, jaka pajęczyna. Fuj. Dobra, coś się ruszyło? Nic się nie ruszyło póki co. Dobra. Czekamy. Godzina pierwsza.
Nie jest źle. Póki co nic się nie dzieje. No one dalej na stage'u. Co to ma znaczyć? Okej. Czy wy nie zamierzacie się w ogóle tutaj ruszyć ze sceny? Ty no serio, dalej cały czas są na scenie. Ech. Dobra. O! O, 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 coś się ruszyło. Bonnie się ruszył, dobra. Czy tylko Bonnie się ruszył? Ale na razie mamy spokój, oszczędzamy energię cały czas. Tu nic, tu nic. Dobra, mam nadzieję, że drzwi się nie zepsują tutaj. Coś słyszałem. Nie, Bonnie dalej tutaj, dobra, okej. Spoko. Może się trochę przybliżę do biureczka mojego pięknego, co nie? No okej, mało aktywne na razie są animatroniki. To muszę przyznać. Uff. Ale naprawdę, świetnie zrobiona gierka. Muszę przyznać, że naprawdę świetnie i darmowa. Możecie sobie tą grę sami pobrać. Oh my god. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh my god, oh my god, oh my god. Nic. Nic, dobra. To mi się nie podobało. No ale póki co nikogo nie ma. Dobra, Chica jest za oknem. Okej, dobra. Trzeba będzie uważać teraz. Moi drodzy, trzeba będzie teraz uważać. Jak któryś z nich zrobi ruch właśnie, tak jak teraz. Bum! Zamykamy. Chica jeszcze cały czas siedzi, dobra. Zobaczymy, jak Chica się ruszy. Okej, tutaj jesteśmy bezpieczni w sumie. Dobra. Okej, Bonnie nam zwolnił miejsce. Chica dalej tutaj. Okej, Chica zmienia miejsce. Tak. Dziwne, szkoda, że jej nie widać tutaj. To jest wielka szkoda. Okej. Bonnie zrobił ruch, ale jesteśmy bezpieczni. Zobaczmy sobie trójeczkę. Pewnie poszedł do... Nie, no to mógł pójść na piątkę. Na backstage. Nie, też nie. To gdzie on polazł?
Gdzie polazł Bonnie? Nie wiem. Dobra, Chica nam zwolniła miejsce, tak? Dobra. O, fuck off! What the fuck, ja się pytam. <laughs> Nie mogę, centralnie nie mogę przejść pierwszej nocy, ale to wszystko przez te zacinające się drzwi. Widzieliście to? Żeby w pierwszej nocy zacinały się drzwi, no to jest dziwne. Dobra. Spróbuję sobie jeszcze przejść, ale nie w tym odcinku, oczywiście. Spróbuję sobie przejść ten nieszczęsny poniedziałek na nocnej zmianie. Także tak się prezentuje Five Nights at Freddy's, a raczej Five Nights at Freddy's. Na VR-ze, mam nadzieję, że wam się podobało. Dajcie mi ewentualnie jakieś porady, dlaczego te drzwi mi się zacinają, bo widzieliście, no jest to troszeczkę dziwne. Może za dużo klikam, nie wiem. Jeżeli macie jakieś rady co do FNAFa, to oczywiście jestem chętny, żeby to przeczytać, usłyszeć. To byłoby na tyle. Także mam nadzieję jeszcze raz, że wam się podobało. I do następnego. Trzymajcie się. Cześć!